Witajcie kochani, ciepło i serdecznie. Tak jak niedawno w filmiku krótkim zapowiedziałam, dzisiejsza medytacja będzie troszeczkę inną medytacją. Dziś poczułam, że jest taka potrzeba, żeby zrobić medytację uzdrawiania relacji z mamą. Widzę, że jedna osoba pojawiła się na live. Proszę mi napisać, czy mnie widać i słychać. Czy wszystko jest ok, bo będziemy zaraz zaczynać. Mamy dwie minutki, żebyśmy, żebyśmy zdążyli to zrobić. Oczywiście y, ta medytacja będzie też krótsza niż w sesji, bo tak jak powiedziałam w filmiku, nie jestem w stanie. Facebook tutaj dwadzieścia pięć minut do pół godziny i po prostu zrywa transmisję. A nie możemy sobie pozwolić, żeby w trakcie procesu zerwała się transmisja. A więc w tych pierwszych sesjach myślę, że już nauczyliście się trochę, jak oczyszczać swoje czakry. A te pozostałe te medytacje ja spróbuję, jak mi przyjdzie podpowiedź, jaka inspiracja. Dziękuję, Rafał, widać i słychać. To, to postaramy się zrobić tematycznie. A więc na dziś wybrałam temat mamy. Mama to jest najważniejsza relacja w naszym życiu. Gdyby nie mama, oczywiście tato też, ale to mama zebrała ten trud i przez dziewięć miesięcy nosiła nas pod sercem. Często w zagrożeniu życia nas rodziła. Tak jak było w moim przypadku. Ma, mojej mamie tętno zanikało i, i mi. I świętej pamięci doktor Komendziński biegł podobno po dwa schody, a był na urlopie i udało się uratować i mnie, i mamę. I takim sposobem jestem na tej ziemi. Mówi się też, jaki poród, takie życie. A więc w moim przypadku to się zgadza. Ten poród, przyjście na świat było ogromnym trudem i w życiu nie było mi łatwo. Ale dałam radę i daję radę. A więc jest godzina osiemnasta. Usiądźcie sobie wygodnie, czy tak jak powiedziałam, jak ktoś nie może, połóżcie się. Weźcie kilka delikatnych, głębszych, luźniejszych oddechów. Pozwólcie sobie poczuć energię spokoju, wyciszenia, bo za chwilę pójdziemy na spotkanie z bardzo ważną istotą, naszą mamą, naszą ziemską mamą.
A więc wyobraź sobie jakiś piękny pokój. Nie wiem, niech on będzie w jakichś pięknych czy barwach, czy kryształach, czy to już od Was zależy, jak, jak ważne to jest dla Was. Wy poczujcie, co ma w tym być na tym spotkaniu z mamą. I w tym pięknym, eleganckim pokoju zobacz, że stoją dwa fotele. Jakiej one są barwy? Napiszecie mi później, jeżeli zechcecie oczywiście, jakiej, jakiej, jakie barwy te fotele miały, gdzie te fotele stoją naprzeciwko i zaproście na ten fotel swoją mamę i na drugim fotelu naprzeciwko usiądźcie wy. Popatrzcie swojej mamie w oczy głęboko, poczujcie, co chcielibyście jej powiedzieć. Powiedzieć w ten sposób, że to nieistotne jest, jak jest teraz, że ludzie mówią, ja już przebaczyłam, to było, minęło, ja nie chcę wracać i tak dalej. To nie chodzi o to. Ta mała dziewczynka, ten mały chłopczyk, często bardzo obolały, bo jesteśmy pokoleniem rodziców wojny i temu podobnych. A więc poczujcie, co czuliście w danych momentach, kiedy było wam najtrudniej. Zdarzały mi się w sesjach kobiety, które czuły tylko wdzięczność, ale to były tylko trzy za te lata. Wdzięczność do mamy. Mówiły cały czas same dobre rzeczy. No jednak nie wszyscy mieliśmy tak w życiu z mamami czy z tatami, z, z naszymi e, ojcami. A więc spróbujcie powiedzieć coś, co chcecie powiedzieć, ja w to nie wnikam. Ja chciałam tylko powiedzieć, że wasza mama na wyższych poziomach, czy to w życiu, czy po drugiej stronie, słyszy jako dusza. A więc Popatrzcie mamie w oczy i spróbujcie powiedzieć to, czego być może nigdy nie powiedzieliście. Być może nie zdążyliście czegoś powiedzieć, bo odeszła na drugą stronę. Być może baliście się jej i nie powiedzieliście. A więc teraz jest moment. Ja puszczam światło na tą transformację. To, co chcecie powiedzieć. Jeżeli nie wiecie, co macie powiedzieć teraz, to powiecie później, na odsłuchaniu. A tymczasem poczujcie i powiedzcie do swojej mamy. Kochana mamo, dziękuję za dar życia. Dziękuję za trud, wysiłek, który dla mnie zrobiłaś. Zrobiłaś dla mnie najwięcej w życiu. Nikt dla mnie tyle nie zrobił. Dałaś mi życie. Dzięki Tobie, dzięki Twojemu trudowi, że nosiłaś mnie dziewięć miesięcy pod sercem z wszelkimi niedogodnościami i bólem, ale urodziłaś. Nie usunęłaś mnie, nie zamordowałaś, nie zabiłaś. Urodziłaś. I jestem, i za to Ci jestem wdzięczna. Ale teraz chcę Ci powiedzieć, mamo, że kiedy byłam dzieckiem, ja tego wszystkiego jeszcze nie rozumiałam. Nie rozumiałam. Bardzo bolało mnie. Panicznie się bałam krytyk, Twojej krytyki, Twojej agresji, Twojej złości. Bardzo się bałam, kiedy mnie biłaś, kiedy mnie poniżałaś, kiedy mnie ośmieszałaś i lekceważyłaś. Tak, tak, mamo, to było dla mnie trudne. Bez względu na to, gdzie jesteś, jak jest między nami, po której stronie jesteś, ja chcę wypowiedzieć to, co mnie bardzo mocno bolało jako dziecko.
Kiedy mnie tak biłaś, poniewierałaś, poniżałaś, to rodziło we mnie ogromny strach, przerażenie. Bałam się iść do szkoły, bałam się przebywać z dziećmi. Przez to, że było tyle agresji w domu, ja byłam agresywna do moich rówieśników, a oni byli agresywni do mnie. Tak, kochana mamo, to było trudne. To było bardzo trudne. Ale już teraz otwieram moje boskie serce na miłość do Ciebie, na miłość do siebie, do Ciebie. I chcę Ci powiedzieć, że rozumiem, że po prostu nie umiałaś inaczej. Sama doświadczyłaś bólu, przemocy, poniewierki, poniżenia, pogardzenia, obrzydzenia. Tak, sama doświadczyłaś bicia od dziecka. Sama czułaś się zagubiona. Kochani, ja teraz wyobraźcie sobie swoją mamę jako trzy, czteroletnią dziewczynkę. Zagubioną, przerażoną, zapłakaną, szukającą miłości i nie wiedzącą, gdzie ją znaleźć. Spójrzcie na nią, spójrzcie na jej oczy. Czy widzicie nieczułość? Kochana mamo, wybacz mi proszę, że źle cię oceniałam, że nie byłam dobra dla ciebie. Wybacz mi, że nie rozumiałam, że ty jesteś takim samym dzieckiem Boga jak i ja, i my wszyscy. Wybacz mi, mamo, wszystko to, co tobie przykrego i krzywdzącego uczyniłam, ponieważ było to niezrozumiałe, było to bolesne, więc odbierałem, odbierałam tak, jak potrafiłem i potrafiłam. Ale dziś z tak wielkim szacunkiem, z tak wielkim otwartym sercem, z tak wielkim uwielbieniem dla Ciebie Tak wielu rodziców, w tak wielu rodzinach był alkohol. Był alkohol od mamy, od taty, bądź od taty. I teraz powiemy do tej mamy. Kochana mamo, tak bardzo cierpiałam, tak bardzo czułam się nieważna. Kiedy ty skupiałaś uwagę na pijącym tacie, a kompletnie nie skupiałaś uwagi na mnie. Oczywiście, ja tego nie rozumiałam wtedy, jako dziecko. I chciałam ci powiedzieć, mamo, że tak naprawdę nadal w życiu, w związkach, w relacjach wciąż poszukuję twojego utulenia, twojego ukochania. Przez tyle lat nieświadoma byłam tego, że poszukuję tego u innych ludzi, że ten brak bliskości z innymi ludźmi był brakiem bliskości z tobą. Ale rozumiem, że nie umiałaś, że tobie też było trudno. Rozumiem, że ciebie też nie przy-, nikt nie przytulał. Ale to małe dziecko, ta mała dziewczynka, ten mały chłopczyk nadal na to czeka. Nadal tego potrzebuje. A więc podejdź teraz do swojej mamy. Przytul się do, przytul się do niej. Połóż jej główkę na ramionach. Poczuj bicie jej serca. Poczuj jej ciepło. Poczuj to, czego być może nigdy nie poczułaś za całego swojego życia. Wejdź w te ramiona, wtul tą główkę i poczuj. Otwórz się już teraz całym sercem na przyjmowanie od swojej mamy. Już teraz otwórz serce, umysł i duszę na wszystko to, co płynie od niej. Droga obfitości od Boga jest zawsze przez naszych rodziców.
A więc teraz otwieram się na to. Teraz przyjmuję całą obfitość i miłość od Ciebie, mamo. Tak bardzo długo na to czekałam. Tak bardzo za tym tęskniłam. Od malusieńkiego dziecka. I teraz mogę tego doświadczyć. Tutaj, w tej medytacji, pozwalam sobie poczuć płynącą miłość, boską, czystą miłość poprzez Ciebie. Nasycam się. Dobry Boże, tak bardzo dziękuję Ci, że mogę tego doświadczyć. Kochana mamo, tak bardzo dziękuję, że mogę tego doświadczyć. Mamo, całym sercem biorę życie od Ciebie. Trzymam je mocno. Pobłogosław mnie, proszę, jak będę chciała zrobić ze swoim życiem coś dobrego. Pobłogosław mnie, jak zaniosę życie krok dalej niż Ty, niż się udało Tobie, mimo że było Ci tak trudno. Kochana mamo, z mojego serca wypływa kwiat, cudowny biały kwiat. Każdy z Was może zobaczyć inny kwiat, może nie będę sugerować. Tak jak fotel miał być, tak samo kwiat. Spróbujcie zobaczyć, jak wypływa z Waszego serca i z serca Waszej mamy. Cudny kwiat. To kwiat miłości, z którego będziecie mogli czerpać. Mamo, kochana mamo, jesteś i byłaś najlepszą mamą, jaką mogłaś być. Przecież taką cię wybrałam. Byłaś najlepsza, dokładnie taka, jaka byłaś, bym ja mogła realizować swoje zadania w życiu. Choć było bardzo trudno, choć czasami myślałam, że nie dam rady, że nie wytrzymam. Do momentu, dopóki nie zrozumiałam, Że byłaś dokładnie taka, jaka miałaś być do tych zadań, było mi ciężko i bolało. Kochana mamo, sprzyjaj mi proszę. Kochany Boże, sprzyjaj mi w całkowitym uzdrowieniu, pojednaniu relacji z mamą każdego uczestnika słuchającego tej medytacji. Boże, sprzyjaj napełnieniem czystą boską miłością. Cała obfitość, cały profit, całe bogactwo płynie od Ciebie poprzez mamę. Ja już wiem, że nie biorąc od mamy, to nie biorę od Ciebie, Boże. Jeżeli nie chcę wziąć od mamy, to tak jakbym stawała pod wodospadem i chciała zawrócić strumień. Tak mogę to sobie wyobrazić, jako wodospad płynący wszelkich profitów, obfitości, miłości, hojności od Ciebie, Boże, poprzez rodziców, poprzez moją mamę. Dziękuję Ci, mamo, że zgodziłaś się być moją mamą. Dziękuję, że zgodziłaś się, żebym przyszła tutaj na tą ziemię poprzez Twoje ciało. Dziękuję, mamo, za cały trud, wysiłek, zmęczenie. Dziękuję za noce nieprzespane. Dziękuję za użeranie się z życiem, z, z pieniędzmi, z tatem, ze wszystkim w zasadzie. Tobie też, mamo, było trudno. Ja o tym wiem i rozumiem. Wiem też, że tak dużo płynęło potępienia, spływa potępienia od Ciebie, od Ciebie, od Ciebie, od każdego z Was, który słucha tej medytacji. Może dziś spłynie na Was iskra, iskra czystego światła od Boga, abyście mogli popatrzeć na swoją mamę troszeczkę inaczej. Ty, który kochasz swoją mamę, każdy kocha, jak mówią, ale ty, który masz uzdrowioną, ta relacja jest zdrowa, ciesz się nią.
Jeżeli już nie ma po tej stronie mamy, to ciesz się wspomnieniami z tym, co było. Ale wiem, że większość z nas, czy słuchających, czy, czy ogólnie ludzi na świecie ma nieuzdrowioną relację z mamą. A więc, kochana mamo, dziękuję, że byłaś. Dziękuję, że tego wszystkiego wysłuchałaś. I dziękuję Ci, że mogłam Ci to wszystko powiedzieć. Dziękuję Ci jeszcze raz za wszystko, co mi dałaś. Wszystko to jako doświadczenie, jako światło. Dziękuję za przybycie. Papa, kochana mamo. A wy wróćcie do tu i teraz. I czy ktoś z Was chciałby napisać, jakiego koloru były fotele, na którym usiedliście z Waszą mamą? I jaki kwiat z serca u Was rozkwitł, jakiego koloru? Oczywiście, jeżeli chcecie. Medytacja ta była spontaniczna, jeszcze takiej nie robiłam. Ona do mnie po prostu przypłynęła. Cały dzień myślałam, że będzie to medytacja oczyszczenia czakr. A jednak być może jedna osoba potrzebowała wysłuchać tej medytacji. To było bardzo ważne. Ja chciałam też powiedzieć, że dzisiaj się dowiedziałam, ponieważ jak prowadziłam oczyszczanie czakr, poczułam, że jakaś osoba potrzebuje usłyszeć, że mam ból kręgosłupa. No i dzisiaj od tej osoby dowiedziałam się, że to, że to właśnie ją bolał ten kręgosłup. A więc jeżeli macie życzenie, napiszcie, jak się czujecie.
Ja wiem, że moi klienci troszeczkę inne medytacje uzdrawiania relacji z mamą, z tatem znają, ale ja poczułam dzisiaj, że, że jest taka potrzeba, żeby popłynęło to do ludzi, bo jest taki czas, a nie inny na ziemi, że być może ludzie odwlekają uzdrawianie swojej relacji z mamą. To żeby tego nie odwlekać, żeby ona była uzdrowiona na wszystkich poziomach. To nie jest proces jednorazowy. To nie jest tak, jak zrobiłam tą krótką medytację. Tą krótką medytację chciałam Wam zasygnalizować, że z przestrzeni popłynęła informacja, że jest taka potrzeba uzdrowienia relacji z mamą. Pamiętajcie, że nieprzebaczenie powoduje choroby, powoduje nowotwory, szczególnie nowotwory, nie tylko. A więc dla, my nie przebaczamy, nie uzdrawiamy też, żeby komuś było lżej, ale my przebaczamy i uzdrawiamy po to, żeby nam było lepiej żyć. A więc to takie zasygnalizowanie, przypomnienie może dla niektórych, tak, jakaś osoba potrzebowała usłyszeć, że, że już czas, żeby uzdrowić jeszcze na głębszych poziomach swoją relację z mamą. A więc napiszcie, kochani, jeżeli macie życzenie. Jakie, bo jestem ciekawa, na jakich fotelach usiedliście z waszą mamą. Czy chcielibyście coś napisać? Bo już jest dwadzieścia sześć minut, więc będziemy musieli pomału kończyć. Tak jak powiedziałam, żeby Facebook nie, nie zerwał transmisji. Dziękuję, kochani, za uwagę. Dziękuję, że byliście. I jeszcze raz proszę, uzdrawiajcie swoje relacje z mamą. Pewnie zrobimy też relacje z tatem. Są jeszcze inne relacje do uzdrowienia, ale te z rodzicami są najważniejsze. W jakimkolwiek temacie nie będziecie pracować, to uzdrowienie relacji z mamą i tatem będzie do Was powracało, czy to jest obfitość, czy to są pieniądze. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że może nie widać, ubrałam dzisiaj żółtą bluzkę, są żółte róże, dlatego że przebaczenie jest na czakrze splotu słonecznego, która wibruje kolorem żółtym. A więc na żółto. Wszystkiego dobrego, kochani. Dziękuję za uwagę.
I do następnego spotkania. Pa, pa. Aha, jeżeli możecie, przepraszam, macie życzenie, bardzo proszę, u, udostępnijcie tą, te, tą transmisję w taki sposób, żeby, żeby może coraz więcej ludzi do nas przyłączyło i skorzystało. Być może będą wypływać przy większej ilości jeszcze inne tematy, jak będzie w przestrzeni więcej, więcej ludzi. Czas, powiedziałam, jest taki, że ludzie naprawdę tego potrzebują. Być może te medytacje, te spotkania będą przybierały inny, inny profil, że tak powiem. Ale jeżeli możecie, bardzo proszę, udostępnijcie na swoich profilach jako wymianę energii. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.